Los malutkiej Marysi z Brenna chwyta za serce. Dziewczynka choruje na SMA i by żyć, potrzebuje najdroższego leku świata. Jego cena to 9 milionów złotych. Terapia ratująca życie dziewczynki nie jest refundowana przez Narodowy Fundusz Zdrowia. O dziecko walczą rodzice i setki ludzi dobrej woli, także podczas takich pikników jak ten na targowisku Holenderska w Lesznie. Korzystanie ze wszystkich atrakcji, jakie przygotowali organizatorzy, wiązało się z wrzuceniem pieniędzy do puszki. Dmuchańce, kład, przejażdżka samochodem, zabawy, kiełbaski. To nie był zwykły festyn. Jego uczestnicy mieli świadomość, że robią coś ważnego, uczestniczą w ratowaniu życia dziecka. Atrakcją festynu był także turniej w bule rozegrany na bulodromie Linum. Nasza redakcja w składzie Natalia Pietrucha, Łukasz Kachel i Waldemar Włodarczak wzięła udział w rywalizacji o puchary. W pierwszym meczu drużyna Telewizji Leszno pokonała Marysię i Bartka 12-5. W drugim zwyciężyliśmy 8-3 z drużyną Anioły Marysi. Trzeci mecz przegraliśmy z Turbotrawką 5-12 i to wyeliminowało Telewizję Leszno z dalszych rozgrywek. Ostatecznie w turnieju dla Marysi Drożdżyńskiej pierwsze miejsce zajęła drużyna Nieziemski Duet, drugie Powiew Wolności, a trzecie Anioły Marysi. Marysia Drożdżyńska potrzebuje jeszcze 5,5 miliona złotych. Oto jak można jej pomóc. Na Facebooku działa strona z licytacjami. Licytacje dla Marysi chorej dla SMA. Pieniądze można wpłacać na zbiórkę pod adresem siepomaga.pl/Maria. Wiele miejscowości w regionie leszczyńskim organizuje festyny i wydarzenia charytatywne dla Marysi. Wystarczy śledzić lokalne media.